Witamy bardzo serdecznie. FNTV, garść informacji na temat przygotowań do Festiwalu Nadziei. Za nami kilka miesięcy przygotowań, za mną duża mapa Polski, na której widać już wiele kościołów, które postanowiły zaangażować się w ten festiwal, ale ciągle są jeszcze takie miejsca, takie kościoły, które wahają się, zastanawiają się, czy wziąć udział w tym festiwalu, czy warto, czy jest sens. Drodzy liderzy, pastorzy, proboszczowie, duchowni, to wydanie FNTV jest szczególnie dla Was. Zapraszam. John Maxwell powiedział kiedyś, że wszystko zaczyna się i kończy na poziomie przywództwa. I tak jest też w tym przypadku. Powodzenie Festiwalu Nadziei zależy w dużej mierze od lokalnych liderów, pastorów, proboszczów, duchownych, tych, którzy podejmą wyzwanie i zachęcą swoje wspólnoty do udziału w tym wydarzeniu.
Dlatego właśnie w takim gronie pastorskim spotykamy się już od jakiegoś czasu, by inspirować siebie nawzajem, ale także inspirować innych pastorów, by chcieli wziąć w tym niezwykłym wydarzeniu udział. Dlatego zapraszamy i ciebie. To jest niezwykłe, niepowtarzalne wydarzenie, które bez ciebie nie będzie miało takiego znaczenia.
Michale, już wielu pastorów zaangażowało się w ten festiwal. Powiedz, co takiego lider może wynieść z tego festiwalu dla siebie i dla swojej wspólnoty? Co ty wynosisz dla swojego kościoła?
Myślę, że niesamowite jest to, że to nie jest tylko jednostkowe wydarzenie, tylko 2 dni w Warszawie, ale cały proces przygotowania, czyli całe przygotowanie na temat misji, ewangelizacji, które dociera do lokalnych wspólnot, lokalnych zborów. I myślę, że cały ten proces jest bardzo istotny. Te 2 dni to taka trochę wisienka na torcie i takie medialne wydarzenie oraz typowo ewangelizacyjne. Ale mamy nadzieję, że wielu pastorów, a także konkretnych ludzi w zborach otrzyma bardzo dobre przygotowanie, bardzo dobre szkolenie na temat ewangelizacji, jak to robić po festiwalu przez całe swoje życie. Więc to nie tylko festiwal, nie tylko te 2 dni, ale dużo szkoleń, przygotowań, niesamowita możliwość jednoczenia wszystkich środowisk ewangelicznie wierzących chrześcijan w tym kraju, w Polsce. To mnie bardzo porusza i zachęca i mam nadzieję, że zachęci również wszystkich was, którzy tego słuchacie i którzy przyjedziecie, się zaangażujecie.
Kiedy już podejmiesz decyzję o tym, żeby zaangażować się w Festiwal Nadziei, następnym krokiem, który możesz podjąć, to modlitwa. Andrzeju, o co możemy się modlić w Festiwalu Nadziei?
Według mnie najważniejsza modlitwa jest modlitwa, do jakiej zachęcił nas Pan Jezus. On powiedział, żniwo jest wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Módl się, żeby Pan żniwa wysłał, wypchnął, pobudził, zmotywował nas do zaangażowania, do przyjaźni z ludźmi, którzy jeszcze Pana Jezusa nie spotkali. Potrzebujemy Jego mocy, Jego pobudzenia, aby się zaangażować. Módl się też o praktyczne przygotowania. Wszystkie rzeczy związane z organizacją, z pokryciem kosztów finansowych tego wydarzenia.
I możesz modlić się też, rozglądając się wokoło, aby Pan Bóg pokazał Ci ludzi z Twojego otoczenia, z rodziny, z pracy, przyjaciół, z którymi możesz nawiązać kontakt, aby w końcu ich zaprosić na to spotkanie na stadionie. A zobaczysz, że wielu z nich spotka się z Jezusem, zanim do tego spotkania na stadionie dojdzie.
Modlitwa to bardzo ważny element, bardzo, bardzo ważna część przygotowań do Festiwalu Nadziei. Módl się i zobaczysz, że kiedy zaczniesz się modlić o ten festiwal, o te przygotowania, to to zacznie zmieniać też Twój kościół, Twoją wspólnotę i osoby wokół Ciebie. Do tego zapraszamy. A kiedy już podjąłeś decyzję o tym, żeby zaangażować siebie i swoją wspólnotę w Festiwal Nadziei, kiedy już zaczęliście modlić się całym Kościołem o konkretne osoby, które chcielibyście na ten festiwal zabrać, pewnie zacząłeś się zastanawiać, no dobrze, ale jak my tam dotrzemy, jak możemy tam dojechać? Fundacja Festiwal Nadziei chce również pomóc Tobie w tej kwestii. Marcinie, jak będziemy mogli pomóc lokalnym parafiom, kościołom w tym dotarciu tutaj do Warszawy 14 i 15 czerwca?
Dla osób zainteresowanych przyjazdem na Festiwal Nadziei przygotowaliśmy specjalny program grupowych rezerwacji autobusów, dzięki któremu będziecie mogli otrzymać częściową refundację kosztów związanych z wynajęciem autobusu i przyjazdem do Warszawy. Kościoły zainteresowane tym programem prosimy o wyłonienie w swojej lokalnej parafii koordynatorów do spraw transportu i podesłanie ich danych do naszego biura.
A zatem nie ma już żadnych przeszkód, aby zaangażować się w Festiwal Nadziei. Bądź z nami 14-15 czerwca 2014 roku na Stadionie Legii w Warszawie. Czekamy na Ciebie.
Billy Graham, założyciel Billy Graham Evangelistic Association, zwykł mawiać, żeby ewangelizacja przyniosła dobre owoce, są potrzebne trzy rzeczy. Po pierwsze, potrzebna jest modlitwa. Po drugie, potrzebna jest modlitwa. Po trzecie, potrzebna jest modlitwa. Więc my również zaczynamy od modlitwy. Już dwa razy spotkaliśmy się, żeby się modlić od 6 do 7 rano. Fantastyczny czas, nic nie przeszkadza. Cisza, Pan Bóg i my, którzy modlimy się o festiwal. Zachęcam Ciebie do wzięcia udziału. Zajrzyj na stronę festiwalnadziei.pl. Możesz tam się zapisać, dokonać subskrypcji i będziesz otrzymywać drogą poczty elektronicznej taki biuletyn i bieżące informacje o tym i wskazówki, jak można zaangażować się, wspierając w modlitwie Festiwal Nadziei.